Kasia, witamy. Ile osób do Was pisze, jakie kary za to będą, ile twórców jeszcze? Twórców jeszcze sporo.
Wardega mnie już wkurza ten dziad leśny.
50 złotych.
Dzięki, KK. Czy będą jakieś kary? Wypowiedź prawnika to będzie u Konopskiego na pewno. Z tego, co mi wiadomo.
5 złotych.
Powiem Wam tak, ja obserwowałem ostatnie dni na Twitterze, co się działo i są w ogóle twórcy, którzy strasznie tam najeżdżali na innych, a ja uważam, że oni doskonale o wszystkim wiedzieli, wręcz dbali trochę o tuszowanie tej sprawy.
5 złotych.
Mi się wydaje, że z czasem na każdego, kto tam zawinił, znajdą się dowody. Jeżeli wy uważacie, że ten mój materiał był mocny, to ja uważam, że to Konopa będzie ten mocniejszy.
5 złotych.
Bo to na przykład, co mi wczoraj mówił i pokazywał, to mi się kurwa w głowie nie. Ja chciałem użyć mojego pseudonimu, ale chyba teraz nie wypada. To mi się w głowie takie rzeczy nie mieściły.
30 złotych.
Kto mi groził? Ja głęboko wierzę, że tej osobie się po prostu bardzo, bardzo, bardzo odkleiło pod wpływem emocji.
5 złotych.
Ja no nie tyle, że nie wziąłem tego na poważnie, bo tam wykonałem pewne ruchy, żeby zadbać o swoje bezpieczeństwo.
5 złotych.
Natomiast głęboko wierzę, że ta osoba, która powiedziała pewne słowa, że po prostu nie wytrzymała ciśnienia i tyle. I póki co ja nie będę tego tematu dalej ciągnął, bo nic mi się nie stało, nic się też nie stało Konopowi.
5 złotych.
A ludzie po prostu, no tam, wiem, że po drugiej stronie była ogromna panika. Była bardzo duża panika, dalej zresztą jest. Czy będzie coś na Friza? Nie będzie. Ale niedużo tam brakowało. W sensie, jakby nie no, tutaj Friz jest czysty, jeśli chodzi o tą sprawę, natomiast on też był na tym TeamSpeaku i też próbował się do pewnych dziewczyn dobić, ale po prostu one nie odpisały mu, więc też nic nie napisał.
5 złotych.
Więc Friz tutaj jest czysty, przynajmniej jeśli chodzi o moją wiedzę. Bo ja nie wiem, co wypłynie, ale